Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj takie szybkie nagranie motywacyjne o tym, abyście nie wstydzili się pokazywać, abyście nie wstydzili się nagrywać, pisać. Ja nazywam się Łukasz Kiełek i na co dzień zajmuję się leasingiem. Ale dzisiaj opowiem Wam troszeczkę o mojej przygodzie, mianowicie chodzi o to, że mniej więcej, tak myślę, około 2 lat zbierałem się do tego, żeby zacząć robić vlogi, żeby zacząć nagrywać, żeby zacząć dzielić się wiedzą przede wszystkim, bo to jest najważniejsze, że dzielimy się wiedzą, tym co wiemy, tym co możemy przekazać innym. Zbierałem się do tego około 2 lat. To i później pierwsze nagrania ciężko, jakby dużo wątpliwości cały czas, dużo niechęci, no ale konsekwentnie dążyłem do tego, żeby nagrywać. No i czemu dzisiaj o tym mówię? Dlatego, że w końcu to przynosi efekt. Naprawdę zaczynam czuć, że to przynosi efekt oprócz zaproszeń do wywiadów, które udzielam. No przede wszystkim to, że dzisiaj naprawdę poczułem się bardzo, bardzo wyróżniony, ponieważ zostałem zaproszony jako konsultant do spraw leasingowych do jednego z 5 największych miast w Polsce i do firmy, która należy do miasta, jako właśnie konsultant do przyszłych umów leasingowych. Mogłem podpowiedzieć, na co zwrócić uwagę, jak czytać umowy, jak ustawiać pewne rzeczy. Powiem wam, że naprawdę super wyróżnienie. No, zostałem po prostu sprawdzony wcześniej, tak, jakby ktoś zajrzał, przeszukał informacje o mnie, przeszukał to, co mówię, czy to ma sens i powiem wam, naprawdę poczułem się doceniony. Nie wiem, w tym roku chyba, żeby poczuć się bardziej docenionym, to chyba tylko, nie wiem, zaproszenie jako wykładowca w uczelni asbiro, to mogłoby mnie jeszcze bardziej ucieszyć. Także tak jak mówię, nie bójcie się pokazywać to, co wiecie, dzielić się swoją wiedzą, pokazywać wasze umiejętności. Nie wstydźcie się tego, piszcie blogi, nagrywajcie vlogi, pokazujcie się jak najbardziej, zwłaszcza jeżeli wiecie, że to, co robicie, robicie dobrze. A tymczasem, przepraszam, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, cześć!